Żeby kraść Imperium sprzęt? Co musisz mieć? Kombinezon, pobrudzone ręce i odpowiednie narzędzia. A oni są z siebie tak zadowoleni, że mają wszystko gdzieś. Tak spasieni i zachwyceni sobą, że im się to w głowach nie mieści. Że taki gość jak ja może im się włamać do domu. Chodzić po pokojach, pluć na jedzenie, kraść ich rzeczy.
Czekajcie! Wybaczcie, ale nie pójdę z wami jutro. Nie chcę się już chować przed Amonem. Zmierzę się z nim. Nie będę czekała, aż mnie wytropi. Czuję, że nadeszła pora, by to zakończyć. Po mojemu.
Jeśli szukasz roboty, to zapraszam do stołu. Nazywam się Toro. Toro Calican. No chodź, siądź se. Zgarnąłem ten krążek na środkowych rubieżach. Fennec Shand. Skrytobójczyni. Ponoć się ukrywa, odkąd ci z Nowej Republiki przymknęli jej zleceniodawców.
To działania prewencyjne, ze względu na wzrost liczby dostaw materiałów budowlanych na Scarif.
Koleżanki i koledzy, proszę wylewnie powitać nowego wiceprezesa Dreamlandu, pana Maxa Mediciego. Gdyby miał jakieś życzenie, jakąś zachciankę, wy ją spełnicie, moje niezawodne. To jest pani Werner. W jej gestii jest pański kalendarz, korespondencja oraz naturalnie telefon. Jeśli przyjdzie ktoś do pana, ona go zaanonsuje.
Kilkadziesiąt lat czekałem na tę chwilę. I w końcu nadeszło. Nie pamiętasz mnie, prawda? Wiesz, co to znaczy powiedzieć dziecku, że nie ma absolutnie żadnych szans? Oczywiście nie. Ale właśnie te słowa usłyszałem tu wtedy i zdałem sobie sprawę, jaki ze mnie człowiek. Dzięki tobie wiem, że nie jestem czystego serca.
Przychodzę na te spotkania, Chris, bo bardzo mi pomagają. Możesz mi wierzyć. Tak jak wam. I może kiedyś mnie też życie da jakiś piękny prezent.
Dobra, to jest to. Jesteśmy spadochroniarzami, bo jesteśmy najlepszymi z najlepszych. Nikt nam nie staje na drodze. Nikt. Ruszamy!
Wszyscy wsiadać, pociąg Octane za chwilę rusza. <laughs> Gdy mnie zobaczysz, będzie już za późno. Moje nogi są gotowe.
A wiesz, muszę przyznać, to co zrobiłaś było odważne. Widzę, że lubisz Kapitan Marvel. Jest poza ziemią, ale polubiłaby cię. Khan. Khan. W twoim opowiadaniu były te złe... Thor nieźle się przy tym bawił. Podobno kiedyś musiał walczyć z takimi bestiami.
Zawsze strzelam pierwsza. Jak podobają ci się moje spluwy? Och i ach!
Są tam iluzje. Dla niektórych to zwykłe miraże, ale ja przenikam je wzrokiem. To czarna magia sabatu. Zwiedzie cię na śmierć.
Ale nie musiałeś pomagać. Mogłeś odejść.
Wspomniałam napotkanym strażnikom o twoim czynie. Gdy to wszystko się skończy, otrzymasz pochwałę, a może nawet jakiś order.
Gdyby próbowali nas ratować, poruszyli te cegły, pocisk by eksplodował. Czekaliśmy tak 2 dni, aż Tony Stark nas zabije.
No, ja nie lecę na mężczyzn, dlatego ćwiczę tu, na siłowni dla babek, gdzie nie jesteśmy stale obcinane. Spodoba ci się. To jedyne miejsce na mieście, gdzie babeczki takie jak my mogą być sobą. Nazywa się Lebu.
Witaj, Misty. Pułkownik Striker. Nie radzę zbliżać się za bardzo do ściany, to może być niemiłe.
Nie możemy dłużej zostać w Kandaku. Mam pod domem śledczych z Intergangu. Chodzi mi o to, że prędzej czy później dopadają każdego. Na czarnym rynku dostałabyś za niego majątek. Prawdziwe Eternium? Weź na coś wyczaruj.
Nie, tak naprawdę nie żałuję. Tylko zgrywam twardziela. Wiesz, zdecydowanie wolę pomagać naszym zagubionym kumplom z wojska. Wasze misje to inny świat. Porąbany świat.
Nie bądź taka cwana, dziewczynko. Wiesz, myślę, że jesteś za smarkata na padawana. Chcesz być Jedi? To pokaż, że możesz. Kapitan Rex pokaże ci, jak wiele może zdziałać odrobina szacunku.
Co? Ja żyję? Dziękuję ci, ale muszę cię ostrzec. Te bestie roznoszą zarazę. Trzeba je zabić, zanim sprowadzą mur! Aby stworzyć eliksir przeciw zarazie, wypatroszyłem jednego ze stworów. Teraz bestie czują na mnie jego zapach, to dlatego atakują! Przyjmij to w podzięce. Ja muszę wracać do pracy.
Tyle, że ja nie widziałam świata poza tymi murami. Dzień zero to kiepski moment, żeby się urodzić. Nie chcę wyjść na nieczułą, ale każdy ma swoje problemy. Moje są po prostu inne niż reszty. Właściwie to nie mam na co narzekać. Poza tym, że no cóż, w kółko muszę słuchać, jak inni narzekają. Tak naprawdę nie potrzebuję tych sesji. Ale pułkownik wymaga, żebyśmy regularnie chodzili na badania w schronie. Doktorku, ty mnie słuchasz w ogóle?
Jayowi chodzi o to, że nasza trójka ćwiczy razem od samego początku. Znamy się.
Za honor! O, red! Za króla!
Rozwijają się nader pomyślnie. Skala konfliktu zmniejszyła się na tyle, że kopalnia może wznowić wydobycie na zajętych ziemiach. Mój zespół czeka na ekspertyzę od przedstawiciela ministerstwa na Arwali 6.
Co znowu zrobił? Wypiszę czek, jeśli coś ukradł. Peter! Policja do ciebie!
Nie zasługiwał na to. Ale po cóż się przejmować? I tak umrze. Przyjmij moją radę, synu. Rzuć się ze skały. Krócej będziesz cierpiał. Brak ci cierpliwości. Zanim wskażę ci drogę do świątyni, chcę się dowiedzieć, dlaczego jej szukasz. To kłamstwo. Czemu miałbym kłamać? Z niewiedzy. Chcę poznać prawdę.
A czy wiesz, że wszyscy dookoła się z ciebie nabijają, co? A, o tym wszyscy już mówią. Jak cię zatkało i dałeś się wygwizdać.
Udało mi się przyspieszyć proces regeneracji tkanek. Czuję się już dużo lepiej.
Przez wzgląd na dawne czasy zgodziłem się to zrobić. Ale najpierw chciałem wszystko naprawić.
Uwolnić Myrtanę, a później Arganię, ale nie było na to czasu.
Wykrwawiasz się. Musisz się uleczyć. Ruszaj się uleczyć, nim nam tu padniesz. Wyciągnij mnie stąd. Wracam do bazy. Niedobrze. Mamy rannego sojusznika. To niefortunne. To mój cel? No dobrze. Nie bierz tego do siebie. Tu jesteś. Nasz taniec zaczyna się od nowa.
Pani Masako! Zaatakowali nas! Moja żona i córka! Z miłości! Tak było dla nich lepiej. Chciały tego. Wiem tylko, że on mnie rozumiał. Umiesz tylko rujnować ludziom życie. Wpędzasz ich na skraj ubóstwa. Rozbijasz im rodziny.
Morska blokada miała sprawić, żeby ci głupi monarchowie nie wysyłali więcej posiłków, kiedy uwolnimy ją, głupcze, od tyranii wiary.
Jeśli pająk robi sieć ze śliny, to dlaczego Spider-Man wyrzuca ją z nadgarstków? A mogę chociaż przejść? Może to jest magiczna piżama? Miki, jak ją włożysz do spania, to może rano obudzisz się niewidzialny.
Panie Sakai, musisz coś zrobić. Chodzi o wytwórnię Sake Kij w Azamo. Wkrótce nic się nie ostanie. Mongołowie chcą zabrać wszystko.
Ej, nie tak szybko! Wyhamuj trochę, dobra?
Cofnij się, panie! Duchy samurajów żądnych zemsty nawiedzają las. Mówię prawdę. To miejsce było kiedyś schronieniem. Teraz ci, którzy wejdą do lasu, nigdy z niego nie wracają. Nawet Mongołowie boją się tego miejsca. Poczekaj na zmrok, panie. Wtedy właśnie śmierć przemierza ten las.
Od kilku tygodni syndykat Pajków na potęgę werbuje żołnierzy. Pajkowie mają w kieszeni burmistrza, który właśnie opuścił Tatooine, co nasuwa wniosek, że wkrótce rozpęta się burza. Na mapie widać, gdzie się gromadzą, z tego co wiemy. Pozostałe trzy klany z Mos Espa raczej nie będą się angażować i nie przeszkodzą Pajkom w ataku na nasze terytoria.
Lily i James zaufali nie temu czarownikowi, Severusie. Podobnemu tobie. Ale chłopiec przeżył. Czarny pan powróci. A wtedy chłopiec będzie w wielkim niebezpieczeństwie. On ma jej oczy.
Śnie, a cały świat drży w posadach.
Tak ciężko ci uwierzyć w to, że masz przyjaciół? Słuchaj, od kiedy cię poznałam, gonili mnie, strzelali do mnie, prawie zabiłam się spadając, a teraz ci inkwizytanci nas ścigają. Więc jak ktoś oferuje nam pomoc, powinniśmy ją przyjąć. Chodź już.
Chcę wejść do mojego skarbca. Nie sądzę, żeby to było konieczne. Nie życzę sobie tak długo czekać.
Ja cię pitole, to jakieś UFO! Inwazja alienów! Koniec świata!